Jesteśmy na Górze Jana w Opawicach. Stąd są wspaniałe widoki na Góry Opawskie, położone akurat na południowej stronie Polski. Niżej mamy miejscowość Opawice, którą widać z daleka. Dalej lasy, wspaniałe pola. Po lewej stronie widzimy kościół opawicki, który jest wspaniały zabytek, wspaniały opawicki, jeden z najpiękniejszych kościołów na Opolszczyźnie. Znowu ciągniemy się wzdłuż drogi, która łączy Albrechcice z Krnowem, i pójdziemy dalej do przodu. Z prawej strony, nieco niżej, w tej chwili zakryte drzewami, znajduje się miasto Albrechcice, odległe od Opawic około 1 kilometra. Tu stąd możemy śmiało dojechać bez przerwy do Albrechcic, tam zrobić zakupy, no i wrócić pięknie z powrotem do domu. Jesteśmy tu akurat jeden dzień, który po prostu taki wspaniały jest, dzień na złotej polskiej jesieni. Słońce przegrzewa nam, a my jesteśmy w koszulach. Pomimo że to jest 21 października, a wygląda to, jakby była piękna, słoneczna, jeszcze piękne słoneczne lato. Dlatego wykorzystujemy ten przepiękny dzień, aby Jacek, który przyjechał z Holandii, zrobił sobie wspaniałe zdjęcia i widoki tutaj na nasz teren. On chciałby to, aby te nasze tutaj piękne opowiadania znalazło się w internecie i aby ludzie, którzy będą przyjeżdżać tutaj kiedyś w odwiedziny do Opawic, mogli z powrotem również rozkoszować się pięknym naszym tutaj klimatem, piękną przyrodą, no i piękną pogodą, jaka nas otacza. Dlatego wszystkich zapraszamy i życzymy wszystkim wspaniałych, pięknych dni w następnych miesiącach. Dziękuję.